Cześć i czołem, zaczynamy maturę próbną w tym roku. Od razu zaczynamy od wzoru skróconego mnożenia. To jest pierwiastek 6 minus pierwiastek z 2 do drugiej minus 2 pierwiastki z 3. Tutaj ten pierwszy składnik to jest taki wzór skróconego mnożenia. A kwadrat minus 2b plus b kwadrat. Czyli wrzucam pierwiastek 6 minus pierwiastek z 2 do kwadratu, to się równa pierwiastek z 6 do kwadratu minus 2 razy pierwiastek 6 razy pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 2 do kwadratu, to się równa. Pierwiastek z 6 do kwadratu to jest pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 6, czyli pierwiastek z 36, czyli 6. Pierwiastek z 2 do kwadratu to się równa pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, a to jest pierwiastek z 4, czyli 2. I tu mam pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 2, to jest pierwiastek z 6 razy 2, czyli pierwiastek z 12, a to jest pierwiastek z 4 razy 3, a to jest pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 3, a to się równa 2 pierwiastki z 3. I teraz tak, dlaczego tu mogłam to zrobić? Bo te pierwiastki są tego samego stopnia. To jest klucz do tego zadania. Więc podstawiajmy tu, co nam wyszło, czyli jest 6 minus 2 razy 2 pierwiastki z 3 plus 2 to się równa 6 minus 4 pierwiastki z 3 plus 8 to się równa, a i już sobie dodałam, przepraszam Was, plus 2. Wybaczcie za taki <laughs> momentami, że sama daję sobie odpowiedzi, ale ja Wam tu staram się to rozpisać bardzo dokładnie, a w głowie mam już wynik, więc czasem jest po prostu z tym ciężko ogarnąć moją głowę. Więc tak, za to, oj, czekajcie, za tą część tu, czyli za to mogę sobie podstawić ten wynik i tak robię. Czyli mam 8 minus 4 pierwiastek z 3 minus 2 pierwiastki z 3, to się równa 8 minus 6 pierwiastków z 3, czyli odpowiedź A.